Witajcie, z tej strony Kasku. Witam was w następnym odcinku motovloga. Wolniej ostatni już w tym roku na tym motocyklu. Na kochanym Suzuki. Zapraszam. O, witam was z powrotem. Jak mówię, z tej Kasku, jak już by inny. W końcu od prawie że dwóch tygodni trafiła się piękna pogoda. Wczoraj już miałem nagrać swojego ostatniego vloga, nagrałem, ale niestety mi nie wyszedł, <laughs> bo tu nie było słońca, plus miałem dać, zrobić zdjęcia już na wystawę. Niestety, to prawda, żegnam się w tym roku z Suzuki. A... I dzisiaj jest niestety moja nim ostatnia przejażdżka. No niestety teraz sprzedaję, przecież nie będę już go trzymał na zimę, bo po co, skoro i tak będę chciał go sprzedać. A pod koniec, chciałem go sprzedać pod koniec, pod, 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 przy, na początku przyszłego sezonu. No, ale myślę, że trafi wcześniej do właściciela odpowiedniego, który się nim, że tak powiem, zajmie. Abym chciał, abym chciał, żeby trafił do naprawdę następnego dobrego właściciela, który się nim bardzo dobrze zaopiekuje. Tak jak ja to robiłem. Naprawdę, jest to świetny motocykl. Bardzo dobre nauki. Fakt, przeszedł ze mną swoje, ale najważniejsze, że dalej jeździ. No co mogę powiedzieć? Będzie mi się z nim wielka szkoda, bardzo szkoda będzie mi się z nim rozstawać. Ale postanowiłem, że pewnie zakupię pewnie coś nowszego. Oczywiście pamiątkowe zdjęcie zrobione, będzie na ścianie. <laughs> Suzuki G S pięćset i, i ja. Oczywiście selfie. Akurat też piękna pogoda. Zrobiłem już zdjęcia na aukcję. Wszystko co potrzebne. Wszystko co potrzebne zrobiłem. Opis jest gotowy. I najprawdopodobniej dzisiaj, jutro albo pojutrze trafi na aukcję. Jakby ktoś z was chciał, oczywiście zapraszam, aukcja będzie na fanpage'u.
Naprawdę, jest to świetny motocykl. Przyjechałem nim tylko ten sezon. To prawda, nie cały. Kurczę, jak on jedzie. Prawda, nie cały sezon. Ale był to sezon niezmarnowany. Niezmarnowany był to z nim sezon. Nie żałuję ani jednego kilometra przejechałem na nim. Było trochę problemów, wiadomo, z nim. Jak i ja, jak i on był problemem. <laughs> Ale wszystko idzie gładko. Świetnie jeździ. A. No cóż, jak to się mówi, wszystko dobre, to się dobrze kończy. No ja właśnie dzisiaj chciałem poświęcić krótko na temat motocykla. Ostatniego, ostatniej jazdy, ostatniego dnia dzisiejszego. A w zasadzie nie będzie to już tylko, no, będzie u mnie w ogródku, pod przykryciem. Niestety nie mam garażu tutaj w Koszalinie. Garaż jest, jest tylko w... <clears throat> Garaż jest tylko w Mielnie. A mogę wprowadzę do garażu do kolegi. No i będzie już czekał na następnego. A następny będzie siódmy właściciel w Polsce oczywiście. A ogólnie trzynasty już jego. Bo w Niemczech miał on trzynastu. Nie, Jezu, to mówię, w Niemczech miał sześciu. <laughs> Ja jestem szóstym w Polsce, czyli ja jestem dwunastym właścicielem. O. Kurczę, piękny dzisiaj dzień. Piękna dzisiaj jazda. Jazda. No niestety. Dzisiaj ostatni dzień. Musimy go wykorzystać. Właśnie jedziemy w stronę lotniska, gdzie go testowałem pierwszy raz, kiedy z nim jechałem, testowałem go pierwszy raz, ile on długo jedzie maksymalnie. Ale teraz, teraz tak tam jedziemy, bo chłopaki chcą testować swoje sprzęty. Ja tam ich trochę pod tam zdjęcia. A ja już go nie będę męczył. Wiadomo, jego stan jest taki, taki. Przeszedł ze mną to i owo. Naprawdę to były drobnostki. Dla mnie to były drobnostki. A. Ostatni raz jechałem tędy w maju. Naprawdę świetna droga, fajna droga. W miarę prosta, gdyby nie te dziury.
O. Kurczę, będzie się szkoda nie zostawić. Na serio. Tak, jest to... Nie jest to za szybki motocykl. Nie jest to w najlepszym stanie, ale coś w sobie ma. Naprawdę ten motocykl coś w sobie ma. I myślę, że jak ktoś będzie mnie pytał, jaki motocykl na A dwa, na początek, to będę polecał, wiadomo, te wolniejsze, pięćdziesiątki, sto trzydzieści piątki, ale i oczywiście G S-ki, Suzuki pięćset. Świetny motocykl, naprawdę. No i cóż, jak wiadomo, koniec sezonu. Wiadomo, koniec sezonu. Już dobiegł czas dla mnie. O, co teraz planuję? Pewnie się zapytacie. No na, na czas. Na, na czas e, zimy. Będę robił przeróżne materiały nowe. Będę szykował już na następny sezon. Między innymi pewnie niektórzy z was zauważyli, że na fanpage'u dałem mikrofon. Tak jest, w przyszłym, <laughs> w przyszłym sezonie chcę zacząć nową serię z mikrofonem. Ale o czym, o czym rzecz? A chodzi o to, że będę po prostu jeździł, gdy będę jeździł, nie wiem, na przykład do Mielna, czy na jakieś inne przejażdżki, będę parkował i zobaczę jakichś motocyklistów. Będę po prostu ich prosił o bardzo krótki wywiadzik. I na przykład kim są, skąd pochodzą, na czym jeżdżą, opis sprzętu, takie różne pierdółki. No właśnie taką nową serię chcę zacząć w tym roku. Oczywiście będę kontynuował swoje motovlogi, będę kontynuował różne tematy, obgadywał. <laughs> Mam nadzieję, mam nadzieję, że trochę wzbogacę moje filmy o różne rzeczy. Szachownica, wiadomo, szachownica. A, dzięki motocyklowi w tym sezonie poznałem wielu świetnych ludzi. Uff, to jest naprawdę coś pięknego. Powiem wam, że od <laughs> wtedy w ogóle pamiętam, kiedy żyję, nic tak nie przyciągnęło mnie do motocykla. Nic. Próbowałem w życiu. Kitesurfing, paintball, A S G, jiu-jitsu. No jiu-jitsu to dwa miesiące, ale trochę się nauczyłem. Ale nic, nic tak mnie nie zbliżyło do ludzi, kurde. Nic. Jak motocykl. Wspólna jazda, pogadać, różne, wy, <laughs> wypić coś. <laughs> Jezu, czasami pić to jest <laughs> tragedia. Wspólne przejażdżki, no to to jest coś pięknego. Nic naprawdę mnie tak nie wzięło. Nie zamieniłbym motocykla na nic innego.
Sezon oczywiście uważam za udany. Uważam za udany. Ale to przede wszystkim dzięki wam, widzowie. Dzięki wam. To właśnie wy jesteście moim poparciem do dalszego nagrywania, do dalszej produkcji, do vlogów, różnych materiałów. I naprawdę z tego miejsca, z tego miejsca, na tym motocyklu, na tej drodze chcę wam serdecznie podziękować, że jesteście ze mną. Już niedługo walnie was tysiączek, piękny tysiączek, oczywiście będzie specjal. Jak to się mówi, milestone. <clears throat> I to również w życiu również coś mi udało. Naprawdę na początku nie sądziłem, że tak mi się z wami to, naprawdę mi to się uda, ten motovlog. Nie sądziłem. A to proszę. Oh. I dlatego jest to, jest to poparcie do dalszego prowadzenia działalności. O. Oczywiście planuję zrobić a, kolejne dwa odcinki. Jeden odcinek to będzie pytanie i odpowiedzi. Macie na Ask F M w opisie. W opisie macie link do Ask F M. Tam jakoś tego. Pamiętam już. Możecie tam zadawać pytania. I myślę, że w tym następnym tygodniu zrobię odcinek właśnie taki specjalny. Poodpowiadam na parę pytań. Jak nie tam, to również na, na, na YouTubie są przecież pytania. Następny odcinek to będzie też o ubraniu motocyklowym, bo tego jeszcze nie robiłem o ubraniach. Próbowałem raz, a to jak byłem w gipsie, było trudno zrobić o ubraniu. <laughs> No teraz jestem sprawny. Będę miał trochę więcej czasu. Może. To będzie o ubrankach. No i będzie jeszcze trzeci filmik, specjal z okazji oczywiście tysiąca subskrypcji. A to oczywiście jak, <laughs> jak oczywiście walnie, ciut powyżej. O, i specjalny film będzie na zakończenie sezonu. No i to poskładane. Film z różnych eventów z tego roku. Czyli muzyka w tle. I jeszcze dzisiejszy nasz ten odcinek. Oczywiście będę dodawał po drodze <clears throat> do naszego sezonu na fanpage'u jakieś newsy, linki, filmy. Jak nie moje, to czyjeś. <laughs> O. Co mały? Rozstajemy się w tym miesiącu pewnie. Będzie mi cię brakowało. Oczywiście będę dzwonił do następnego właściciela. Jak tam się masz? <laughs> Jak o ciebie dbają?
Mam nadzieję, że ci zrobię ten bak, kurde, bo przecież nie miałem w ogóle nawet czasu zrobić tego sobie tego baku mały. Mam nadzieję, że następnym się pomożesz to zrobić. No więc powiem wam, też się pożegnajcie. Pożegnajcie się z Suzuki. Po, podziękujcie mu, że ze mną był, że ze mną tyle przeżył. A. Kurczę, coś czuję troszkę super. Trochę więcej do dziewczyny. Mam nadzieję, że tego nie słuchasz, mama. Trochę więcej do niej to czuję. Bo na niej nie pojeżdżę. LewA! No cóż, tyle na dzisiaj. Jeszcze raz wam dziękuję za cały ten sezon spędzony z wami. Z wami i wy ze mną. Naprawdę, dziękuję. I oczywiście pytanie do was na końcu. Jak wy spędzacie ostatnie dni sezonu? Opiszcie to możecie w komentarzu. Ja się dzisiaj już z wami żegnam. Myślę, że na motocyklu nowym do przyszłego roku. Ciao! LewA!